Rozpoczęło się jesienne zarybianie zbiornika Jeziorsko. Tym razem do rzeki Warty, dwa kilometry przed zbiornikiem, trafiły młode karpie, sumy i szczupaki. To wszystko dzięki Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, który w ten sposób dba o wędkarzy, ale także i o przyrodę. Do wody trafił narybek wyhodowany w ośrodku Polskiego Związku Wędkarskiego w Zalewie w gminie Lutomiersk. Wartość pierwszej transzy wpuszczonych do Jeziorska ryb to prawie trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Jest to karp pełnołuski, jest to dwulatek, jest to ryba kroczek K dwa. Przeszliśmy troszkę, zwiększyliśmy produkcję karpia właśnie pełnołuskiego, lepiej się aklimatyzuje tutaj u nas w naszych akwenach. Fajniejsze ma, fajniejszą ma przeżywalność, no jest bardziej atrakcyjny dla wędkarzy.
Karpia kroczka wpuszczono aż siedemset pięćdziesiąt kilogramów, czyli prawie trzy tysiące sztuk. Suma kroczka trzysta kilogramów, czyli około tysiąca sztuk. Najmniej szczupaków, tylko niewiele ponad osiemdziesiąt sztuk.
To jest szczupak z tego roku, jest to szczupak, który nie ma jeszcze roku, bo wytarł się w marcu ikra była, a do, do tej, do jesieni, teraz do końca września dorósł do tej wielkości w granicach trzydziestu centymetrów.
A w przyszłym roku będzie miał?
pięćdziesiąt, także wędkarze już będą go mogli spokojnie wędkować i cieszyć się z okazów, które będą tutaj na zbiorniku Jeziorsko łowić.
Dlaczego szczupaków jest najmniej?
Szczupaka będziemy dowozić jeszcze, bo to dopiero zaczęliśmy odłów naszego ośrodka. Będziemy dowozić systematycznie jutro, pojutrze, przez najbliższe dni cały czas będzie codziennie tutaj zarybienie prowadzone.
Wędkarze będą mieli radość, przyroda zyskuje, zyskała.
Jak zwykle. I jak zwykle będą narzekania, że za mało jest. <laughs> Przystępujemy do realizacji zarybień jesiennych zgodnie z wytycznymi, według operatów.
Miejsce wpuszczania młodych ryb nie zostało wybrane przypadkowo.
Doszliśmy do wniosku, że będziemy w tym sezonie tutaj tylko zarybiać, bo przy tamie jest remont robiony. Woda jest bardzo znowu niska i nie chcemy, żeby po prostu ptaki rybożerne żerowały na tych rybach, bo byliśmy w weekend obserwować, no to naliczyliśmy w czterech około, jak sumowaliśmy, około półtora tysiąca kormorana. Jest to ptak, który wilk nasz wód śródlądowy, który żeruje na, na tej rybie, wprowadza niepokój, a ponadto ryba jest spędzana pod samą zaporę czołową i ona często spływa przez elektrownię.
Wilk. W tym roku Polski Związek Wędkarski wyda na zarybianie zbiornika Jeziorsko blisko czterysta tysięcy złotych.